Kategorie.
Pieśni ty moja, pieśni ludowa, gdzie twoje nuty, tak miłe nuty, odeszłaś od nas, bo huk big bitu zagłuszył ciebie jak wrogów buty. O pieśni nasza, ojczysta pieśni, gdzie twa melodia, co serca cieszy, dziś zapomniana jesteś przez swoich, któż to tęsknotę naszą uleczy? Wieki przeżyłeś lata niewoli, każdy cię kochał, tyś w sercach była, a dziś te serca twarda jak skała, jaka by teraz ciesz je skruszyła? O wietrze Polski, może ukryłeś wierzbowe listki od zapomnienia, powiedz nad Wisły melodią swojską, by poruszyła nasze sumienia.